Siema, jeśli dopiero co wbiłeś na ten odcinek, jeszcze nie masz subskrypcji i w ogóle wbiłeś na ten kanał, bo go zobaczyłeś, nie wiem, gdzieś tam, zostaw suba, łapkę w górę i już. Dobra, klikacie. To jest poradnik, jak ktoś jest moim stałym widzem, jak mieć free Minecrafta. Tak, free Minecrafta. Jest tu, jest do tego milion sposobów, ale o, pokażę wam dzisiaj trzy sposoby. Tylko tutaj jeszcze muszę wpisać jeden launcher. No, wy tego nie wpisujecie, ale dobra. Pierw T L Launcher. Wchodzicie na stronę podaną w opisie, albo wpisujecie nas tutaj w wyszukiwarce. W moim przypadku to jest Opera G X T L Launcher. I wklikacie Enter i albo klikacie ten. Dobra, jak już to wpisaliście jest, yy, i wklikacie w link, wchodzi, jesteście na takiej stronce i pytacie się, co kliknąć. Oczywiście każdy nie jest debilem tutaj i wie, co kliknąć, ale dla takich mniej ogarniających osób pomogę. Klikacie download T L, wybieracie swoją platformę, na której jesteś, na której jesteście. Mało osób jest na tym, bo po prostu na tym się nie da, nie opłaca grać, bo to jest po prostu macie lagi i w ogóle wszystko. Ktoś jest na Unixie, też może, ale ja mam w przypadku swoim takie coś. Pobraliście. W moim przypadku to jest Opera właśnie przeglądarka, więc mam takie coś tutaj. Pobraliście, macie takie coś. Wchodzicie. Macie takie coś. Klikacie continue, continue, continue. Mi się tutaj się nie pobierze, nie wiem czemu. <clears throat> Ale yy, wchodzicie na launcher, o tak, tutaj i tutaj, o tutaj wpisujecie swoją nazwę. Na przykład wpisujecie Arkis jeden jeden, albo nie, Arkis, wpisujecie Arkis dwa trzy jeden jeden, dwa trzy jeden jeden, na przykład wpisujecie sobie, patrzcie, do, do, pobraliście, macie to już na pulpicie, ja, ja tego nie mam pobranego, bo ja nie chcę tutaj mieć, ja mam e, Premkę i Badliona. Dobra, wpisujecie T L Launcher, wpisuję, Char, ok. I tutaj wam, albo tutaj wam wyskoczy, albo na pulpicie, ale ja nie chcę pokazywać mojego pulpita. Wchodzicie w to, no każdy chyba czai, po prostu pobieracie, wchodzicie i tutaj albo robicie sobie na stronie konto, Albo robicie sobie na stronie konto. Ale wam nie polecam, bo tylko, bo na tym koncie możecie sobie zrobić skina, a to się nie opłaca, bo nikt go nie widzi, tylko wy go widzicie. Je-, a jeśli ktoś chce ten... Dobra, w dupę to mam, nic tego nie będę tłumaczył. Pobieracie, wchodzicie i tutaj klikacie w to, w tą linijkę i wpisujecie na przykład, o patrzcie, teraz to jest ta linijka, o patrzcie, to jest teraz ta linijka, co tutaj, patrzcie. Jezu! Ta linijka, co jest tutaj, to jest teraz ta linijka. I wpisujecie sobie tutaj nazwę swoją, czyli na przykład taką nazwę, tak? I wy, jak już to odpalicie, to właśnie takie samo, to można na przykład taką samą nazwę wpisujecie tutaj. No po prostu takie proste. Wpisujecie tutaj nazwę i tyle swoją i już. Y, tutaj możecie sobie zmieniać wersję, jak chcecie pobrać, to musicie wpisać tutaj procent app data procent, procent app d a procent, dawno nie pisałem procent. Wchodzicie w roaming. Ja mam w tym przypadku roaming, ale wy będziecie mieć e, kropka Minecraft. Wchodzicie w, wchodzicie w kropka Minecraft. Sobie to zrobię na pełny ekran. I wchodzicie w versions. I tutaj wgrywacie swoją wersję, jaką chcecie mieć. Dobra, to już jest poradnik. To jest poradnik na ten launcher. Ok, chyba zdążę. Wszystkie ten. Jesteście na S K Launcher. Jest tutaj coś strona. Klikacie. O Jezu, czekajcie, bo to do dupy. S K Launcher. S K Launcher. Proszę teraz, żeby mnie lagowało S K Launchera. <laughs> Okej, nie laguje mi. Dobra. No dobra, Jezu, no. Wchodzicie na sam dół, klikacie download. Wchodzicie na sam dół, klikacie download. Tam sobie wybieracie swoją platformę, pobieracie. Ja już tutaj S K Launcher. Już tutaj mam pobrane. Więc po prostu pobieracie sobie tak jak samo było z tamtym i sobie wchodzicie proste. A teraz ostatni ten poradnik. I tam sobie zakładacie swoje konto takie i klikacie do założenia konta graj. A więc następny ten link to jest Minecraft by Zyczu. Minecraft by Zyczu, nowy Minecraft. Czekajcie. Minecraft by Zyczu mogę nawet wam pokazać, że włączam.
Minecraft by Zyczu. To jest taki launcher Zyczu jakiegoś youtubera, nie znam go, więc wiecie. Dobra. Wchodzicie. Oczywiście będzie link w opisie, ale tutaj wpisuję. No i macie taką stronkę. Klikacie pobierz. Po pobraniu pobiera wam się. Otwieracie, pobieracie, wiecie jak się pobiera, bo to nie jest takie trudne. Minecraft by Zyczu. Nie mam tego pobranego akurat. Czemu? Minecraft by Zyczu. Dobra. Ale pobieracie to sobie. Zakładacie sobie tu konto. Wybieracie sobie tutaj co chcecie, jaką chcecie wersję. Nie możecie tu być na przykład Huzuni czy coś. To jest taki Minecraft dla osób, dla osób, które grają sobie Survival. Więc osoby, które grają sobie Survival, proszę bardzo. Pobieracie, instalujecie. Jest to bardzo proste. Klikacie mody, wybieracie sobie moda, na którym chcecie grać. Klikacie uruchom grę, włącza wam się Minecraft. No i co? I to wszystko. Przypominam, że codziennie live o godzinie. Codziennie są live o godzinie piętnastej. Znaczy będą, bo ogarnąłem sobie O B S-a, nie wiem czy widzicie. O proszę, O B S ogarnięty, nagrywam. Ogarnąłem sobie O B S-ka, więc wiecie. No i co? Zapraszam na live'iki codziennie ten. Czekajcie, bo tu chyba ktoś mi coś napisał. Jakiś Kasperek. Hmm? Co, Kasperku, chcesz? A dobra, w dupę tam. No i co, no macie sobie tutaj rzeczy i w dupę to miejcie. Macie sobie ten. No i co? Ja wam, ja was żegnam O B S-em pięknym i co? Goodbye, widzowie.